No tak, tak. No nie najlepiej.
Walnął prosto w drzewo, nie wiem, jak to możliwe.
Halo, halo, słyszy mnie pan?
Pewnie się bawił telefonem.
Jaki mamy dzisiaj dzień tygodnia? Halo, słyszy mnie pan?
Pewnie się bawił telefonem.
Pana do szpitala.
Co się dzieje?
Gdzie mój telefon?
Pewnie się bawił telefonem.
Halo!
Jak ja wyglądam? Dobre profilowe.
No. Sztryknę sobie jeszcze z panami fotkę, co? Tak, na pamiątkę.
Na pamiątkę to ty będziesz miał bliznę, a czy tylko to, to się okaże po tomografii.
Co dawaj. No i jeszcze jedno.
Panowie, co jest?
Dobra.
Hop.
Dobra.
Mówiłam panu.
No mówiła pani. Ma kolega przegląda rzeczy w jego gabinecie.
To wszystko moja wina. Wszystko jest moja wina. Gdybym chociaż raz zainteresowała się, gdzie on jeździ na te ryby. Boże, co ze mnie za żona?
O, przepraszam. Cześć, Tomeczku.
Halo, halo, słyszy mnie pan? Halo.
Dam cię na głośnik, także pani Halina będzie słyszała, co mówisz, dobra?
Jaki mamy dzisiaj dzień tygodnia?
A dlaczego właśnie tam?
Jak to? To o to chodziło?
Tomek, no to w takim razie nie wiem, no. Proponuję, żebyś zgarnął Magdę i jedźcie tam od razu nad to jezioro, dobra?
To są jakieś wędki. No. Wędki.
To chyba mapa tego terenu, nie? Zobacz.
Wygląda jak mapa jego wędki.
Ta.
Tak.
Dla mnie bomba.
O, już pierwsze lajki.
Jak długo państwo z tym telewizorem tak już stoją?
14 godzin.
Okej, nikt stąd nie wychodzi. Radio, dajesz radio. Radio. Telefon! Już!
Pewnie się bawił telefonem.
Tablet! Żadnych sztuczek, to nikomu nie stanie się krzywda. Chudy potrzebuje pomocy.
Im nas więcej, tym weselej.
Domyślam się, że to nie był pies.
Pies, pies, tylko taki, co strzela!
Może wody się na...
Nie, nie, wszystko jest dobrze.
Nie?
Do widzenia.
Do widzenia.
Całe szczęście, że psy przyprowadziły nas tutaj.
Proszę się uspokoić.
Przepraszam. Halinka, przepraszam, poniosło mnie. A ja muszę już iść, spieszę się.
Policja! Nie ruszaj się!
Zamknij mordę!
Jeśli okaże się, że zginął w wyniku utonięcia, odpowiesz za podwójne zabójstwo, rozumiesz?
Sekcja zwłok Mirosława Eblera wykazała, że przyczyną jego zgonu było utonięcie. Cezarego
Zamknij mordę!
Ej, przykurzony!
Patrz do tego śmiecia!
Na co się gapisz, brudasie?
Co on zrobił? Patrz, małpa! Gada w naszym języku, jeszcze moje żyjesz!
Hej! Macie jakiś problem? Dobra.
Masz problem jakiś?
Nie wtrącaj się, frajerze.
Słuchajcie, odsuńcie się, bo wy będziecie mieli problem.
Bo co?
Ty patrz, Araba broni. No wyjmuj telefon i dzwoń!
Może wyjmę co innego?
Ej, ej, ej.
Człowieku, uspokój się.
Ty obaj, no już.
Bronisz Araba na naszej polskiej ziemi, przyjacielu!
Nie jestem twoim przyjacielem.
Uważaj!
My jesteśmy bliskimi znajomymi jednego z pańskich pacjentów. On się nazywa Tomasz Orlik. Jak ustaliłem jakieś 2 godziny temu.
Cóż.
Ja jestem lekarzem.
Jeszcze raz to samo poproszę, dobrze? Dziękuję.
Zaraz ci powiem, co się dzieje. Z kim rozmawiałeś przez telefon?
Co się dzieje?
Z kim rozmawiałeś przez telefon, dziadku? Bohatera chcesz zgrywać? Kamil, zabierz mu telefon.
Co jest?